Cześć, z tej strony Emini Trader i zapraszam na dzisiejsze przygotowanie do sesji, sesji rozpoczynającej nowy tydzień, które to standardowo zaczniemy od analizy sytuacji na S and P pięćset. Tutaj patrząc z perspektywy zeszłotygodniowego profilu, jedyne, na co powinniśmy w tym momencie zwracać uwagę, to tak naprawdę low z zeszłego tygodnia, czyli poziom dwadzieścia dziewięć trzynaście pięćdziesiąt, bowiem sesja nocna przyniosła nam tutaj kontynuację tej przeceny, z jaką zmagaliśmy się w ubiegłym tygodniu i aktualnie znajdujemy się już poniżej poziomu dwadzieścia dziewięć zero zero. Tutaj tak czysto statystycznie zeszłotygodniowy poziom value at low to, to poziom dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt cztery zero zero, value at high trzy tysiące dwadzieścia cztery zero zero. Także widzimy <coughs> aż siedemdziesięciopunktowy zasięg strefy równowagi, powiedzmy, dla zeszłego tygodnia. Oczywiście biorąc sobie pod uwagę fakt, z iloma dynamicznymi impulsami mieliśmy do czynienia w trakcie ubiegłego tygodnia, mówienie tutaj o strefie równowagi dla tego typu profilu jest takie mocno nad wyrost. Tutaj tak naprawdę każdą z tych pojedynczych stref równowagi musielibyśmy rozpatrywać osobno i tak naprawdę dwie główne strefy dystrybucji są to strefy zlokalizowane powyżej trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt oraz ta strefa poniżej dwadzieścia dziewięć trzydzieści trzy pięćdziesiąt. Aktualnie znajdujemy się już w tej strefie zlokalizowanej pomiędzy poziomem dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt, dwadzieścia osiem osiemdziesiąt pięć pięćdziesiąt i to właśnie w oparciu o te poziomy wyznaczałbym tutaj nowe strefy popytowe i podażowe. To, na co warto tutaj zwrócić uwagę, to przede wszystkim fakt, że wygląda na to, że otworzymy się dzisiaj luką spadkową i będzie to o tyle istotne, że będzie to luka tak naprawdę przez lukę. Widzimy, że tutaj na początku czerwca mieliśmy do czynienia z otworzeniem się sesji dziennej luką pomiędzy poziomem dwadzieścia dziewięć zero trzy zero zero oraz powiedzmy okolice dwadzieścia dziewięć jedenaście zero zero, czyli zeszłotygodniowe minima, czyli przejście luką przez lukę tak naprawdę świadczyć może tutaj o bardzo mocnym impulsie spadkowym w tym wypadku i jeżeli nie uda nam się tutaj dojść, przetestować tych, tego poziomu dwadzieścia dziewięć trzynaście pięćdziesiąt, który jest minimum, który jest dołkiem z ubiegłego tygodnia, tutaj bardzo szybko ta przecena może przerodzić się nawet w jakąś mniejszą lub większą paniczną wyprzedaż. Dlatego też przechodząc już do kluczowych stref popytowych i podażowych, w kwestii tych pierwszych przede wszystkim uwaga powinna być zwrócona w okolicach dwadzieścia osiem osiemdziesiąt sześć pięćdziesiąt, dwadzieścia osiem osiemdziesiąt cztery pięćdziesiąt, czyli są to te okolice, dwupunktowa strefa w okolicach istotnego poziomu value at low, strefy równowagi. <coughs> Przepraszam bardzo. I to tutaj możemy spodziewać się pierwszej reakcji, czego potwierdzeniem jest tak naprawdę sesja nocna. Widzimy, że tutaj wyhamowały spadki w trakcie Globexu. Kolejna ze stref popytowych będzie to strefa zlokalizowana już w okolicach dwadzieścia dziewięć, przepraszam, dwadzieścia osiem siedemdziesiąt, strefa pomiędzy dwadzieścia osiem sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt, dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięćdziesiąt, czyli w oparciu o poziom value at high strefy równowagi będzie tutaj pełniła funkcję kolejnej ze stref popytowych. Poniżej widzimy, że mamy dolne ograniczenie tej strefy dwadzieścia osiem sześćdziesiąt pięćdziesiąt. Następna ze stref zlokalizowana jest już dopiero w okolicach dwadzieścia osiem trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt, czyli tutaj zasięg potencjalnych spadków jest znaczący. W kwestii stref podażowych dla dzisiejszej sesji, tak jak już wspomniałem, pierwszy, pierwsza rzecz, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, to okolice dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt, czyli strefa dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt, czyli tak naprawdę nietestowany w trakcie sesji kasowej poziom P O C oraz dwadzieścia dziewięć zero zero pięćdziesiąt, czyli te okolice okrągłej bariery w okolicach poziomu value at high istotnej strefy równowagi. Powyżej już oczywiście to, co się wydarzyć może w okolicach dwadzieścia dziewięć trzynaście pięćdziesiąt, powiedzmy dwupunktowa strefa trzynaście pięćdziesiąt, piętnaście pięćdziesiąt. To, co istotne, to próby domknięcia tego dwu, może nie tyle dwupoziomowego, co jednopoziomowego z dwóch T P O e, obszaru single printów. Jak najbardziej istotne z perspektywy dzisiejszej sesji. Powyżej mamy kolejny z obszarów single printów, który to nam powstał przy zejściu poniżej tego poziomu dwadzieścia dziewięć dwadzieścia jeden zero zero, czyli tak naprawdę istotny poziom z perspektywy dzisiejszej sesji oraz linia na piasku dwadzieścia dziewięć trzynaście pięćdziesiąt. To jest absolutnie kluczowe, jeżeli chodzi o perspektywy dla kolejnych sesji. Jedynie tutaj powrót nad ten poziom, czy też nawet przetestowanie tego poziomu w jakimś stopniu może załagodzić tutaj ten scenariusz zakładający dynamiczne pogłębienie spadków, z którymi zmagamy się od zeszłego tygodnia. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o S and P. Przejdźmy teraz szybko do ropy. Tutaj w przypadku ropy, patrząc na profile tygodniowe, widzimy, że tak naprawdę piątek przyniósł nam pewnego rodzaju stabilizację po tej przecenie, z którą mieliśmy do czynienia w czwartek i przetestowaniu tego dolnego ograniczenia strefy równowagi zlokalizowanego na pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt osiem. Tutaj stabilizacja poniżej tej kilkusesyjnej strefy równowagi, której objęcia mm, możemy wyznaczyć na poziomach pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dwa oraz pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt cztery. Stabilizacja poniżej tego poziomu, stworzenie takiego małego obszaru dystrybucji w trakcie handlu piątkowego, który tutaj nam w pewnym sensie zwiastuje uspokojenie po tej przecenie oraz przejście rynku w taką fazę oczekiwania na to, czy będziemy mieli tutaj do czynienia z kolejnymi próbami powrotu w, tą, w ten rejon równowagi, czy też może kolejne próby przetestowania poziomu pięćdziesiąt cztery trzydzieści sześć. Patrząc tutaj teraz już z perspektywy profili dziennych, to na co tutaj należałoby zwrócić uwagę z perspektywy stref popytowych i podażowych, to tutaj w, w kwestii tych pierwszych widzimy strefę zlokalizowaną pomiędzy pięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt osiem oraz pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt, czyli poniżej piątkowego poziomu value at low w oparciu o wolumen oraz po raz kolejny ta strefa w okolicach pięćdziesiąt cztery trzydzieści sześć, pięćdziesiąt cztery trzydzieści sześć, pięćdziesiąt cztery dwadzieścia jeden, kolejna ze stref popytowych na dzisiejszą sesję. W kwestii stref podażowych to tutaj oczywiście istotne będzie to, co po raz kolejny wydarzyć się może w okolicach pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt sześć zero jeden. Widzimy, że strefa ta, o której mówiłem w piątek, wywiązała się ze swojej roli istotnego oporu. Tutaj spotkaliśmy się z reakcją już na otwarciu oraz tak naprawdę w ostatniej pół godzinie handlu sesji piątkowej widzimy, że zanegowanie impulsu wzrostowego oraz próba powrotu podczas okresu K, czyli ostatnie pół godziny handlu również zanegowane, dlatego też ta strefa z całą pewnością w dalszym ciągu pełni swoją funkcję istotnej strefy podażowej. Powyżej mamy oczywiście górne ograniczenie, czyli poziom pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt cztery oraz nietestowany do tej pory poziom P O C pięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt dziewięć, piętnastopunktowa centowa strefa, na którą również warto będzie zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o linię na piasku, to tutaj przede wszystkim zwróciłbym uwagę co na to, co może się wydarzyć w okolicy tego mm, małego takiego kumulacji poziomu value at low oraz value at high. Widzimy value at low w sesji piątkowej pięćdziesiąt pięć trzydzieści pięć, w sesji czwartkowej pięćdziesiąt pięć czterdzieści jeden, value at high dla sesji nocnej pięćdziesiąt pięć trzydzieści dwa, czyli te okolice pięćdziesiąt pięć czterdzieści mogą nam tutaj pełnić funkcję linii na piasku. Wyjście ceny powyżej tego poziomu powinno nam przynieść przynajmniej przetestowanie górnego ograniczenia obszaru dystrybucji sesji piątkowej, czyli pięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt siedem z potencjałem kontynuacji i przetestowania tego poziomu pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dwa. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o aktualną sytuację na ropie. Jeszcze szybki oczywiście rzut oka na kluczowe strefy popytowe i podażowe przed dzisiejszą sesją. pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt jeden oraz pięćdziesiąt pięć trzydzieści pięć. Tak to aktualnie wygląda, jeżeli chodzi o, o strefę równowagi w oparciu o wolumen. Volume Value Area dla Emini S and P jest to osiemdziesiąt osiem dwadzieścia pięć oraz cztery dwadzieścia pięć, czyli lekkie zmiany. Tutaj, jeżeli chodzi o S and P, to warto z całą pewnością będzie zwrócić uwagę na to, gdzie pozostawione zostaną poziomy value at high oraz value at low dla sesji nocnej, bowiem, jak już wcześniej wspomniałem, mieliśmy do czynienia z tą kontynuacją spadków. Budowany jest nowy obszar dystrybucji. Warto tutaj będzie wziąć pod uwagę wolumen i rozgrywać swoje pozycje w oparciu o to, co wydarzyło się właśnie w trakcie sesji nocnej, bo powinna być ona tutaj jakimś wyznacznikiem na z całą pewnością większym niż ma to miejsce zazwyczaj. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze przygotowanie. Mam nadzieję, że było ono przydatne i do usłyszenia już jutro.